Dzień dobry, witam proszę Państwa. Deserowy czerwiec! Woo! Yeah! To jest oficjalny hymn deserowego czerwca. Woo! Moi drodzy, trwa deserowy czerwiec, a to oznacza, że w drodze do MasterChefa będę dziś próbował robić kolejny deser. Będzie to sernik, bo przecież sernik każdy szanujący się człowiek, który mu nie jest obca kuchnia, powinien potrafić e, robić. I tak sobie pomyślałem, że już robiłem w tym programie dania Magdy Gessler, czyli jurorki pierwszej MasterChefa. Robiłem raz danie Michela Moron, czyli jurora MasterChefa. No to nie można być takim, że nie zrobię nic z przepisu Anny Starmach, którą nazywają królową polskich deserów. Nie wiem, czy ktoś ją tak nazywa. Ja ją tak nazwałem, bo mi się kojarzy z deserami, bo ona podobno głównie desery. I mam nadzieję, że mi wyjdzie. Mam wrażenie, że z tych wszystkich deserów, które robiłem, ten jest najłatwiejszy, więc będzie pycha i z tego zjem i będę wesoły i wszyscy będą zadowoleni. Zbliżają się wybory prezydenckie, a to oznacza, że youtuberzy zostali y, zaskoczeni tym, że bez pytania y, o zdanie y, biorą udział w kampanii. Ostatnio wrzuciłem masochistę i elegancko sobie ustawiłem reklamki w trakcie filmu i się okazało, że wszystkie są, y, wszystkie dotyczą kandydatów, głównie chyba jednego kandydata, więc y, no wyłączyłem je, bo nie chcę takich pieniędzy. To są co prawda trochę też moje pieniądze, bo myślę, że pieniądze z kampanii wyborczych to są z naszych podatków, a ja podatki płacę. Ale no nie, nie zgadzamy się na to. Na całe szczęście są inne sposoby, żeby zarobić pieniądze na YouTubie. A moim zdecydowanie ulubionym sposobem jest Letyshops. Czy ktoś słyszał już o tej usłudze na tym kanale? Chyba kiedyś już o niej wspominałem. Coś mi tak świta, że yy, coś się przewinęło. Ale myślę, że wśród was nadal są osoby, które nie chcą oszczędzać na zakupach przez internet. I przybywam właśnie z, może nie pomocą, ale z pewną ofertą dla was. Ściągnijcie sobie wtyczkę Letyshops do waszej przeglądarki. Ona znajdzie się tu w linku, yy, znaczy w opisie będzie link. Odkryłem yy, już yy, co mam z Esperanzy. I to jest yy, myszka.
Myszka jest z Esperanzy. Jeżeli się chcesz dowiedzieć, o co chodzi z Esperanzą, to y, musisz oglądać późniejszą część odcinka, bo y, autor jest debilem i zapomniał, że mówi o Esperanzie później. W sensie to, co teraz widzicie, jest później. Jak zobaczycie później, to będziecie wiedzieli, o co chodzi wcześniej teraz. Yy, bez sensu. Ale tylko w tym momencie. Yy, I ta myszka nie jest zbyt dobra. Tak sobie uznałem, że kupię sobie myszkę. Teraz Letyshops ma taką promocję, że codziennie inne sklepy mają pomnożony cashback. I widzę, że tutaj sklep Ole Ole ma dziś z zero przecinek siedemdziesiąt pięć procent na siedem i pół procent. A to oznacza, że mogę sobie kupić myszkę, bo ile się nie mylę, to Ole Ole to jest sklep, w którym myszkę kupię. Nie znam się w ogóle na myszkach. Najlepiej oceniane, o. O, i ta jest dobrze. dwieście cztery opinie i pięć gwiazdek. Myślicie, że to jest pięć na pięć. Przeczytaj opinię. Sprawdza się, używam już chyba ponad rok. Towar super, bateria wytrzymuje rok, nic nie trzeszczy, po prostu działa. Zwrot gotówki został aktywowany, siedem i pół procent. Teraz nie patrzcie, teraz nie, teraz nie patrzcie. Instalując wtyczkę Letyshops, korzyści są aż dwie. Pierwsza korzyść jest taka, że oszczędzacie na zakupach online. Odkłada się wam ten cashback, który po jakimś czasie można sobie wypłacić, więc no jak to inaczej nazywać niż oszczędzaniem. A druga sprawa jest taka, że wspieracie mój kanał, rejestrując się przez link podany w opisie do usługi Letyshops i ściągając wtyczkę przez link podany w opisie, wspieracie mój kanał. Naprawdę, to tak działa fizycznie, że robiąc tak niewiele, yy, możecie wesprzeć kanał, yy, który yy, i te wszystkie yy, śmieszne filmiki, które dla was yy, produkuję. Tak więc, jeśli macie czas i chęci, to będzie mi bardzo miło, jeśli to zrobicie. Gałgan, co byś powiedział? No, ej, no miałeś tam leży. Gałgan! Weź już współpracę. No, ej! Sernik, który będziemy robić, to sernik wiedeński. Na stronie ania starmach kropka p l jest kilka różnych serników. Jest sernik nowojorski, jest sernik taty Ani Starmach, jest też sernik wiedeński. Ja uznałem, że pójdę w sernik wiedeński, gdyż tak. Chociaż najbardziej chyba lubię ten nowojorski, ale wydaje mi się, że tym wiedeńskim, ten wiedeński zrobić sobie trudniej jest, a ja chcę wyzwań i dlatego zrobię ten wiedeński, dobra? Ok? Więc potrzebujemy kilogram twarogu półtłustego lub tłustego zmielonego przynajmniej dwukrotnie. Kupiłem taki twaróg, yy, i bo na nim jest napisane, że nie wymaga mielenia. Ja nie mam za bardzo nic do mielenia, więc yy, troszkę może poszedłem na łatwiznę.
Ale mam nadzieję, że pięciu jajek, przypominam, jajka zerów, cukier! I teraz uwaga, tego cukru jest potrzebne dwieście gramów. W przepisie jest drobny biały cukier, dlatego kupiłem drobny biały cukier, bo jestem rzetelny i chcę, żeby mi to wyszło. Jeszcze tam cukier puder to chyba mam, mąki pszennej trochę, mąki ziemniaczanej trochę, cukier waniliowy. W przepisie jest cukier waniliowy, a nie wanilinowy. Ja nie wiem, czy to ma, jest jakaś różnica. Yy, więc kupiłem coś po środku, czyli cukier z wanilią. Już go kiedyś używałem chyba. Masła gramów dwieście dwadzieścia, więc więcej niż jedna kostka. Kupiłem dwie. Kupiłem takie, które zawsze w MasterChefie. Oni mają z nim chyba deala. Więc yy, idąc w duchu MasterChefa, to to też kupiłem. Śmietana trzydzieści procent. Kurka z pomarańczy ponoć się przydać. Wiecie, że pomarańczy taka jedna malutka kosztuje złotówkę? Coś się drogi ten kraj zrobi. E, no i jeszcze w przepisie są opcjonalnie rodzynki, ale kurwa, bądźmy poważni. Kto normalny chce mieć rodzynki w swoim serniku? No i oczywiście potrzebny mi mikser był nowy, bo ostatnio zepsułem. I chciałem oczywiście zaznaczyć, że ja sobie tak żartowałem, że tamten mikser był słaby. Ja po prostu go rozjebałem, bo jestem cymbałem. Pewnie gdybym nie grał na nim, to by dalej działał. Postanowiłem kupić dziś najtańszy mikser, jaki był w ofercie w sklepie. Firmy Esperanza. To jest firma, która, z tego co kojarzę... Kurwa, nie brzmi dobrze. Ma zawsze najtańsze rzeczy. Nawet chyba mam coś w domu firmy Esperanza. Co ja mam firmę Esperanza w domu? Coś ma, coś na pewno. Nie wiem teraz co dokładnie. I zobaczymy, czy mikser firmy Esperanza... Ale on jest malutki, taki trochę jak dla dzieci. Taki mikserek, zobaczcie, jest jak pół mojej głowy. Co prawda ja mam kurwa wielki łeb, ale no nadal. Ale zobaczymy, może na jeden sernik będzie ok. To co, bierzemy się za ser. A, jeszcze było napisane, że coś tam trzeba mieszać rózgą. Ja posiadam plastikowe tylko takie mieszadła, posiadałem, więc uznałem, że kupię drewniane. To jest... Nie boli za bardzo, więc nie wiem, czy to jest prawdziwe drewno. W każdym razie kupiłem drewnianą rózgę. Co by nie było później, że mi nie wyszło, bo na przykład nie miałem rózgi. Znaczy z łyżka. Takie mieszadło drewniane. Dobrze, weźmy się do pracy. Pani Anna Starmach, jako że jest bardzo rzetelna, to od razu nam dała znać, że wszystkie produkty, jakie mamy, łącznie z mikserem, znaczy z mikserem pewnie nie, ale wszystko co mamy, żeby nam sernik wyszedł, musi być w temperaturze pokojowej. Więc proszę nie wyciągać prosto z lodówki, bo może wam się stać tak jak mi się stało na przykład z bezą, że za zimne i że się nie wyjdzie. Tak więc te wszystkie rzeczy odstały, proszę zobaczyć, masło jest miękkie, ewidentnie ma temperaturę pokojową, można z niego zrobić baton maślany, yy, ale też nie trzeba, bo w sumie po co. Więc zaczynamy od tego, że masło z cukrem mamy utrzeć za pomocą miksera. I ma to być sto gramów masła oraz dwieście gramów drobnego, białego cukru. Nie miałem żadnej wagi niedawno, tak teraz mam dwie. Yy, I Wezmę i użyję, gdyż ona jest chyba trochę ładniejsza od tamtej. No nie, ona nie ma baterii. Nie jestem przygotowany na tę okoliczność. Dobra, jednak jestem przygotowany. Miałem w pilocie baterię. Tamtej wadze może będzie trochę smutno, bo ostatnio mówiłem, że jest moim najlepszym przyjacielem nowym. Yy, ale to tamtej użyję znowu następnym razem. Będziemy jakoś dzielić to. Bo tak moi znajomi sobie pomyślą, że dostałem wagę i ją sprzedałem czy coś. A to by było nieeleganckie z mojej strony. A czemu ona pokazuje minus dwa gdzieś co? Masła ważyć nie musimy, no bo jak to ma dwieście, to... Jak to ma dwieście, to chyba pół wystarczy. Masło utrzeć cukrem za pomocą miksera. Masa powinna być jasna i puszysta. Ale to tylko to i to mamy utrzeć? I to już będzie git? Ciekawe, co na to mikser Esperanza. czterdzieści złotych kosztował mikser Esperanza. Dla porównania mikser Switch On kosztował chyba trochę więcej. siedem sześćdziesiąt. Mikser Esperanza ma niezbyt długi kabel. To jest... Ma... Nawet bym powiedział, że ma bardzo krótki kabel. Gałgan! Czy mam ci utrzeć nos?
Nie mogę jeść mrożonych ryb. Mogę jeść tę zupę? Kluski królewskie. Nie mogę jeść mrożonych ryb. Mogę jeść frytki, tatara.
Kremówki papieskie.
Nie mogę jeść mrożonych ryb. Mogę jeść jedzenie, pierogi.
Jajecznicę, węgiel,
Nie mogę jeść mrożonych ryb. Mogę jeść
frytek z ketchupem, zapiekanki, tortille, hot dogi.
Dobra, wydaje mi się, że nic lepszego nie osiągnę. Do tego mikser Esperanza zaczął być bardzo gorący. Jezu, jaki gorący. Pani Ania mówi, że do masła mamy dodać yy, jedna łyżka mąki ziemniaczanej, jedna łyżka mąki pszennej. Potem pojedynczo mamy wbijać jajka i ser. Wbijać ser. Zastanawiam się, czy te pomarańcze w ogóle ten... używać tej skórki.
Poczęstujcie się. Jednego zjecie, spróbujecie, jak to smakuje. A kurwa, nie dla psa, kurwa! Nie dla śmiecia, dla pana to!
Ją trzeba chyba wyparzyć najpierw. Tak mówi stare polskie parzy, porzeka, porzekadło. Jak nie wypalisz z pomarańczy skórki, to ci wypadną ze spodni sznurki. Inaczej brzmiało to porzekadło, ale dobra, zagotujmy sobie wodę, żeby nie było, że nie wyparzona to. Czajnik nadal ten, czajnik grozy. Widzicie mnie w czajniku? Tu jestem. <laughs> Czajnik ma wiele funkcji. Widzicie, ile palcy pokazuje? A teraz? A teraz? A widzicie gałgana w odbiciu czajnika? Tu jest. Gałgan, pomachaj. Hello! Jestem w odbiciu czajnika. I nikt mi nie fika. Dobra, to był ostatni rym. Czy tak robi mniej więcej?
To teraz pytanie, czy jak to sparzę? Ale pachnie pomarańczą. To nie jest tak, że teraz aromat ucieknie i nie ma sensu jej ścierać? To już teraz nie będzie w temperaturze pokojowej. Ale jak ją zetrę, to może już w sumie będzie. Ścieru, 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 ścieru. Gałgan, czemu tu są twoje włosy? Daliście ostatnio w komentarzach, dlaczego tego nie kupię se. Yy, robota, kurwa, ja muszę przynieść przedłużać, bo mi ten... Mikserze Esperanza. Długość twojego kabla jest skandaliczna. To tak nie może być. Ja naprawdę nie mam tego gniazdka daleko. Kończąc, napisaliście, czy sobie nie kupię robota kuchennego. Właśnie mam taką taktykę, bo w MasterChefie ważny jest czas, co nie? Jak sobie pomyślałem, że jak się będę uczył na zwykłym mikserze, a ci wszyscy inni będą robić w domach na robotach kuchennych i później tam przyjdę i będę miał ten robot kuchenny, to nagle będę miał dużo czasu na wszystko i to będzie taki handi- handicap i takie, tak, taka jest taktyka moja, tak więc nie będę miał robota kuchennego. Raczej. Więc jak widzicie, mamy tu pięknie przygotowane niczym w profesjonalnym programie kulinarnym wszystkie składniki. Łyżka mąki ziemniaczanej, łyżka mąki pszennej, pusta miska, łyżka skórki z pomarańczy i łyżka cukieru waniliowego. Pięć jajek, jedno trzeba wyjąć. Kolejność jest taka. Mamy dodać mąkę pszenną i ziemniaczaną, czyli to i to. No i fajna nazwa ta Esperanza, mogę się do niego zwracać tak, jakbym miał tak na imię, bo jak mówi, że miksera switch on, to tak bez sensu, to nie brzmi jak imię, ale Esperanza brzmi, co to znaczy w ogóle Esperanza? No dobra, nie ma. Mąka ziemniaczana łyżka, mąka pszenna łyżka. Pojed... Teraz wbijamy pojedynczo jajka. Chciałem powiedzieć, że szanuję bardzo sernik za to, że nie każe mi oddzielać żółtek od białek, bo nie lubię tego bardzo robić. Można wbijać całe jajka.
And one, and two, and down, and three, and pięć.
And one and two się trochę przejadło. Widzę, że do teraz niektórzy nawet pytają, skąd to jest. Słuchajcie, były kiedyś piękne lata. Yy, znaczy teraz też są piękne lata, nie ma w ogóle znaczenia. Ale dawno temu yy, był pewien król przeróbek i on, była też przeróbka, ten co od Borewicza, to zrobił też uszatka. I pokażę wam teraz scenę w oryginale, aby zaspokoić yy, ciekawość niektórych. To więc wy sobie zobaczcie tę scenę, a ja to chwilę pomiksuję.
Zgrzeweczka na początek. Niech y, telewidzowie ćwiczą nawet ze mną. N raz i noga do góry, szpagat. A teraz się zabieramy za ciężary.
And one, and two, and down, and three, and pięć i sześć. Triceps, biceps jest, można skończyć.
I teraz mamy napisane, że mamy wbijać ser. Ważna rzecz, jeśli chodzi tutaj o to miksowanie. Jest napisane tak. Masa powinna być dokładnie wymieszana, ale nie napowietrzona. Nie miksuj jej zbyt długo, bo napowietrzona masa rośnie w piekarniku, ale po upieczeniu gwałtownie opada.
W żadnym wypadku mrożonych ryb. Charlie, błagam cię. Jeszcze raz. W żadnym wypadku mrożonych ryb. Charlie.
Dobra, chyba będzie git. Tak mi się wydaje. Yy... I co? I to już jest właściwie masa na sernik jest gotowa w tym momencie, moi drodzy. Proste ciasto. Nie wiem, co mogłbym tu spierdolić tak naprawdę. Ostatnio zostałem przez część z was perfidnie wyśmiany, że wycinam z tego papieru. A przecież można to zrobić tak, że kładziesz ten papier i potem to zamykasz, tak? No i co? Kurwa, nie da się tak. Cwaniaki. A może się da? Ty, faktycznie. I to teraz to mam uciąć se. Dobra, faktycznie. Jak mawiał Karol Wojtyła, to ma sens. I boki tejże tej mamy teraz wysmarować masłem. Z tego, co pani Ania pisze, to tego papieru już nie smarujemy. No ale ten papier jest do pieczenia i jest napisane na nim, że nie przywiera, więc to ma sens. Dzięki za ten pomysł z tym papierem, to jest świetna sprawa. Przelać trzeba masę do środka. Dobra. Teraz uwaga, bo pani Ania pisze o czymś, z czym się jeszcze nie spotkałem nigdy. To jest chyba jakiś profesjonalny myk i trzeba, będę się do niego stosował. Włóż do piekarnika o temperaturze sto siedemdziesiąt stopni bez termoobiegu, po czym zmniejsz do sto sześćdziesiąt stopni. Piecz około dziewięćdziesiąt minut. Czyli on jest teraz nagrzany do sto siedemdziesiąt, a jak włożę, mam zwiększyć do, zmniejszyć do sto sześćdziesiąt. Ciekawa sprawa, ale no tak zrobimy. Dobra. I na dziewięćdziesiąt minut. dziewięćdziesiąt minut to sporo. Mm, można zrobić dużo rzeczy w tym czasie. Na przykład.
Słuchajcie, dziś pokusiłem się o pewną innowację i Gałgan dziś będzie burger roślinny próbował. Z czego on się składa? Wiecie co, ja nie wiem, czy mu to dawać, bo ja myślałem, że to jest jakiś taki wege burger, a to jest napisane, że woda, kiełki słonecznika, teksturowane białko pszenicy, olej rzepakowy, gluten pszenny, mąka amarantusowa, teksturowane białko grochu, ekstrakt z cebuli, ekstrakt drożdżowy, czosnek suszony, cebula... Nie no, Gałgan, kurwa. Gałgan, nie masz czego zrecenzować dziś. Pomarańczy nie zjesz na pewno. Jest, mam kukurydzę w puszce. Czy pies może jeść kukurydzę w puszce?
Jak podaje Karma Petner. Jak widać, odpowiedź na pytanie, czy pies może jeść kukurydzę, jest jedna, tak.
<laughs> Okej. Tak, trzeba jednak pamiętać o tym, że powinna stanowić ona jedynie składnik zróżnicowanej diety, a nie jej podstawę. Obecność zbóża, w szczególności kukurydzy, w diecie psów od pewnego czasu wzbudza niemałe kontrowersje. Dlaczego? Przecież wydawałoby się, że to naturalny składnik. Kukurydza to jest zboże? Kurwa, faktycznie, kukurydza to jest zboże. Wiesz co, kukurydzy też ci nie dam. Czy ja mam jeszcze jakieś warzywo w domu? Okej, Google. Okej, Google. Kurwo.
Otwieranie Google Now.
Czy pies może jeść ananasa z puszki?
Jak podaje Zooart, jeśli to po prostu naturalny ananas, bez żadnych dodatkowych składników może wylądować w misce psa.
Czy on ma jakieś składniki dodatkowe? Dobra, jeśli wierzyć temu, co tu jest napisane na puszce, to w tym yy, jest ananas w plaster w soku własnym, produkt pasteryzowany, składniki ananas, sok ananasowy. To dziś Gałgan recenzuje owoc. Konkretnie ananas. Mam nadzieję, że się na mnie nie obrazisz, ale dziś zamiast warzywa mam dla ciebie owoc. O nie, tak się nie widać. A więc ananas owszem jest jedzony. I to zajebiście szybko. Już? Strasznie szybko się z nim rozprawiłeś. Ja jeszcze poproszę o małą... o małą recenzję. Co sądzisz o ananasie?
Ananas to przepyszny owoc, niezwykle popularny na całym świecie, którego spożywanie przyniesie wiele korzyści dla naszego zdrowia. Możemy spożywać go na wiele
O, bekłeś sobie, tak? Chciałbyś jeszcze jednego ananasa? Zrobił się. Ojej, o Jezu! Co tam się... O matko! A...
On wyrósł ponad stan. Ale może on opadnie jeszcze, co? Jest w przepisie, że on teraz ma... Zamknij się. I wyłącz się. Że on ma yy, stać w piekarniku. Żeby ochłonąć. No dobra, to ja go tak zostawię. I niech on sobie tak jest. Niech on sobie tam jest. I on sobie tam będzie i on sobie tam jest.
Państwo pamiętają taki cudowny numer, jak on tam pod tym szamponem, znaczy pod tym prysznicem stoi Ronaldo z takim, e, z takim prześcieradłem pod tym i Ronaldo tutaj.
Wow!
Jesteśmy w sytuacji, Cristiano Ronaldo psika się, bo leci ta woda na łeb. Nie będę tego puszczał, ale wyobrażamy sobie się kopie. Także są, ja, ja jestem w przestrzeni, w której będzie Cristiano Ronaldo, także mają...
Nie, to Cristiano Ronaldo będzie w przestrzeni, w której był pan, panie Adam.
Proszę Państwa, genialne miejsce. Nie ma co gadać. Dla ludzi, którzy sport uprawiają, te są e, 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 worki bokserskie. Przepraszam bardzo, foteliki.
Jeśli chodzi o polewę, to jest dość prosta sprawa. Bierzemy sobie rondelek. Pod rondelkiem, żeby było ciepło. Topimy se masło. sto dwadzieścia gramów. Czyli to będzie tyle i jeszcze trochę. Się nam teraz roztopi. Proszę bardzo, roztopione. I teraz yy, ile tego cukru? sto gramów cukru pudru. Jak nie macie sitka, to można cezakiem przesiać. To też powinno działać. Tylko zróbcie to może lepiej niż ja. Przecedź się, ty parówo. Dobra, tego cukru nie musi być tak dużo, bo ja będę dawał słodkie kakao. Nic straconego, moi drodzy. I to trzeba mieszać. sześćdziesiąt mililitrów śmietanki. To będzie mniej więcej tyle. Teraz gładką masę zdejmij z ognia i dodaj przesiane kakao. Teraz tak, pewnie chodziło o gorzkie kakao, bo na zdjęciach tutaj u pani Ani to to jest gorzkie, ale ja nie lubię gorzkie, więc mam pewną zagwozdkę. Czy dodać tą gorącą czekoladę z tych takich dobrych tych, czy inkę? I dać trochę kawy, ale nie, nie będę aż tak. Chociaż nie, damy to. To mamy zdjąć z ognia i cztery łyżki tego. Cztery.
Dobra, udało mi się ten syf ogarnąć. Yy, I teraz tak, mamy sobie ten sernik. Nie jest już taki gorący, jak był. Co, i na niego chyba trzeba wylać tą masę, nie? Tylko nie wiem, czy mam to zrobić w tej formie? Dobra, zrobimy tak, że to poleję w tej formie. Do lodówki i się trochę tam ochłodzić, więc dam mu kilka godzin i wrócę do was już na samą degustację. Dobra, więc sernik wygląda tak. Nie jest może tak foremny jak Anny Starmach. Nie każdy jest Anną Starmach. A już na pewno ja nie jestem Anną Starmach. Teraz trzeba go, ups, spróbować chyba przełożyć na talerz, czy lepiej nie? Może tak go dam. I będziemy go próbować zaraz. Olewa jeszcze mogłaby trochę zastygnąć, ale to się zrobi kurwa. Gałgan, nie masz tu czego szukać w tym momencie. Spróbujmy tego dzieła. Niewątpliwie jest to sernik. Nawet się trzyma kupy. Jest kurde dobry. Ale dobry.
To są wasze brzuchy, to jest wasze życie. Jedźcie świeże rzeczy.
Niech to, że zjadłem to ćwierć sernika mniej więcej tak szybko jak Gałgan zjadł ananasa, będzie dowodem na to, że naprawdę się udał. Pani Anno Starmach, jest pani wielka. W sensie, yy, że tak, nie że fizycznie, tylko wiadomo, o co chodzi. Dziękuję wam za kolejny odcinek Drogi do MasterChefa. Pamiętajcie, że patronem tego odcinka było Letyshops i jeśli chcecie wesprzeć kanał, to polecam ściągnąć wtyczkę, która jest w linku w opisie oraz zarejestrować się również przez link w opisie. Do zobaczenia chyba jeszcze w czerwcu.
Troszeczkę bardziej, proszę ciebie, atakuj. A teraz, proszę ciebie, będziesz troszeczkę... No genialna sytuacja.